Siemaneczko, tu Basia X D i dzisiaj będziemy sobie grać w Block Star Planet. No to co, zaczynajmy. Okej. No to coś może sobie tutaj. O. No i wpiszę sobie. No nie, jakie A? Poczekajcie. Okej. No to tak, no to już się tu loguję. O, bo to jest jeden z moich parkurów i chcę wam w tym odcinku, w tym odcinku pokazać, jak zdążę moje wszystkie parkury. Okej. No to tak. O. Oj, bym prawie spadła i bym musiała od początku, bo tu nie ma powrotu. Okej. Okej, bo muszę uważać tutaj. Tak. O. Prawie bym spadła. I jestem. Okej, to teraz następny. Dobra. Mm. No nie no. Dobra. Następny. To zrobimy może hmm, taki. A? To jest najgorszy mój parkour, jaki w ogóle chyba istnieje. Okej. On jest najłatwiejszy, każdy go przejdzie. Um, Okej.
No i został mi już y, ostatni. Bo jeszcze mam pole bitwy, ale to raczej się nie zalicza do parkurów, nie? Okej. Okay. Tego. Okej. I to jest moja ostatnia. I ona jest tak chyba najtrudniejsza. Jakby dla mnie, bo tutaj jest, y, użyłam lawy. Okej, bo kupiłam lawę, jak był ten brak. No nie, ku. Bo kupiłam lawę, jak był Black Friday. O, bo tu trzeba uważać. Oj. To tak. Oj. O nie, jedno życie mi zostało. Ale już jestem przy mecie. Co? Dobra, ale pokazałam. No dobra. No ale pokazałam już moje wszystkie trzy parkury. To może teraz przejdziemy jakiś ym, losowy. Proszę, żeby łatwy. Mhm. Nie, ja w to grałam i jestem w, ty, w tym nubem. A, to jest y, ta podróbka tego. To dobra. Um, okej. No dobra. O. Tylko żebym nie spadła.
Okej. Okej, dobra. Ja, ja to, to samo robię cały czas. Okej. O ja. I co dalej? Okej. Okay. Ja. Ja tu nigdy nie dotrze. Dobra. No bo nie roz... Nie umiem niektórych przejść. Jasne, możecie na mnie powiedzieć noob. To było łatwe. <laughs> Więc tego nie zaliczam raczej. Dobra. Tutaj teraz jest automatic parkour. On też jest fajny. Bo, przy, bo po prostu nie trzeba nic ruszać, tak? Można sobie odpocząć, palce mogą... Aha. X D. Może jednak trzeba uważać. Yy, dobra. Uuu, proszę, żeby się udało. Udało się. <laughs> Dobra. Okej. Okej, dobra. To filmik się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał koniecznie z dzwoneczkiem. Papatki, do zobaczenia, do następnego odcinka.